Dzisiaj temat, który powtarza się jak mantra na forach, na grupach na Facebooku, czyli ile kosztuje budowa domu. Słuchajcie, odpowiedź nie jest taka łatwa. To tak jakby ktoś zapytał, nie wiem, ile kosztuje niebieska sukienka albo jakiś samochód. Wszystko zależy od tego, jaki wy dom chcecie. Słuchajcie, jest tak naprawdę kilka takich głównych elementów, które należy wziąć pod uwagę, kiedy wylicza się koszt domu. Wymienię Wam główne elementy, dzięki którym możecie chociaż mniej więcej określić, ile Wasz dom będzie Was kosztował, żeby sprawdzić, czy macie na tyle odłożonych środków albo jaki kredyt będziecie potrzebować. Wycena nie zawiera ceny działki oraz także ceny przyłączy, a także kierownika budowy. Można kupić działkę w centrum dużego miasta, która będzie kosztować pewnie z 5 razy więcej niż działka na przykład w moim regionie. Także tego tutaj nie wliczamy, ale na pewno wpływ na to, jednym z elementów jest działka i jej lokalizacja. To jaką macie działkę, grunt jaki jest na tej działce, także czy jest ona uzbrojona, czy są tak zwane media przyłączone. Na pewno to ma też duży wpływ, dlatego że nawet przy fundamencie już będziecie widzieć, czy ziemia pozwala Wam lać bezpośrednio, no czy jednak trzeba robić jakieś szalunki, także to już ma pierwszy wpływ na koszt budowy domu. Drugi to jest ogólnie wielkość domu. To wcale nie jest tak, że mały domek kosztuje dużo mniej. Na pewno ogólnie, no wiadomo, że mniej wydamy na domek, który ma, nie wiem, do 70 metrów kwadratowych, no i nie wiem, no 170 metrów kwadratowych. Ale ciekawostką jest to, że przelicznik na metr kwadratowy w domach mniejszych nie jest wcale niższy niż te domy większe. No chyba tam już powyżej 200 metrów kwadratowych to faktycznie ceny idą do góry. Naprawdę te domy po 170, tak 150, 170 metrów kwadratowych, jak przeliczymy to na metry kwadratowe, to wychodzą nawet ciut taniej niż te takie małe domki. Także to na pewno też ma wpływ, no ale wiadomo, duży dom finalnie będzie Was kosztował dużo, dużo więcej. Bardzo ważny jest projekt. Wasz dom jest skomplikowany. Jaka jest bryła? Czy to jest na przykład dom na prostokącie z dwuspadowym dachem, bez piwnicy, w sumie jeden strop, bez poddasza oczywiście, bez balkonów, jakieś tam małe okna. Na pewno on będzie dużo tańszy niż dom bardziej skomplikowany, na przykład, nie wiem, no, z poddaszem, więcej stropów. Więc bryła budynku, jaki kształt będzie wasz miał dom, jaki macie dach, dwuspadowy, czterospadowy, czy jeszcze jakiś bardziej myślny. Też ważne, czy dom ma piwnicę, bo jeżeli będzie miał piwnicę, no to wiadomo, że dodatkowy materiał do ziemi, więcej prac ziemnych. No i strop. Też ważne, jaki to jest strop? Czy budujecie strop taki gotowy, czy żelbetonowy, który na pewno wymaga więcej przygotowania od strony robocizny, więc no to też ma wpływ na to. No ile tych stropów? Okna, przeszklenia, balkony. Można mieć małe okna, można mieć faktycznie okna duże.
Gdzie koszt na przykład takiego okna powyżej 3 czy 4 metrów to jest już kilkadziesiąt tysięcy czasami. Następną jest metoda budowania takiego domu. Czy to jest dom na przykład murowany, czy to jest dom drewniany, czy dom szkieletowy. Każdy ma też swój koszt. No i materiały, z czego chcemy budować ten dom. No u nas to jest na przykład solbet, ale naprawdę jest dużo innych materiałów budowlanych. Ze swojego doświadczenia podpowiem tylko, no chyba coś, co jest dość jasne, że warto szukać. To nie jest tak, że mamy jeden skład budowlany, z którego bierzemy materiały na całą naszą budowę, tylko warto podzwonić, popytać się, ale szukajcie materiałów, porównujcie sobie. Ja jestem właśnie na etapie szukania stali ponownie do zbrojeń, do stropu drugiego i już 3-4 oferty mam i już jest różnica. Też trzeba, wiadomo, doliczyć sobie dojazd, tak? Czasami jak gdzieś dalej, no to ten dojazd można doliczyć, ale ostatecznie może nas to wyjść taniej. To, jakie materiały będziemy wykorzystywać na budowie, ma znaczenie oraz to, żeby jednak spędzić trochę czasu i spróbować szukać tych materiałów. Czy lepiej mieć ekipę, która te materiały dla Was załatwia, czy robić to samemu? No, zostawiam Wam wybór. Ja dopytuję się o materiały, szukam. Ekipa, jeżeli im brakuje, to wiedzą, od kogo biorą, ale już jakieś nowe materiały sama wyszukuję. No, jeden z elementów, który jest najdroższy, jeśli chodzi o budowę domu, to jest sama robocizna. Czy robicie to systemem zleconym, tak jak i my, ponieważ no, nie mamy takiej wiedzy, czasu, umiejętności chyba i cierpliwości, aby nasz własny dom budować. Czy robicie to samemu? Naprawdę podziwiam osoby, które budują same, bo to nie jest łatwy kawałek chleba. Satysfakcja na pewno dużo większa i dużo kasy zaoszczędzone. No ale coś kosztem czegoś, tak? No jednak wtedy nie ma się czasu na inne różne rzeczy. Ale też szukając ekipy budowlanej warto podpytać się znajomych najpierw, osób, które gdzieś w okolicy budowały. A jeżeli takich nie mamy, to po prostu pytać się firm budowlanych, podpytać się o jakieś budowle z okolicy i warto podjechać, zobaczyć ten dom wybudowany już przez taką ekipę. Jeżeli jest możliwość pogadać z osobami, które tam mieszkają, jakie mają odczucia co do ekipy, no to warto to zrobić. Nie brać pierwszej lepszej. I też tania ekipa nie znaczy zawsze najlepsza. Podejrzane, jak jesteś za tanio, nie? Więc czasami jest tak, że ekipy potrafią wziąć kilka budowli naraz. No i nasza budowa trwa latami. Ostatni taki element, który też tu bierzemy pod uwagę, to jest wykończenie. Wolność Tomku w swoim domku, jak to mówimy. Czyli można to zrobić marketowo, czyli nie wiem, jakieś panele z supermarketów większych, takich budowlanych, no albo na bogato. Więc to jest naprawdę jedno chyba z najgorszych pytań, ile kosztuje wykończenie domu. Bo tak naprawdę można mieć, tak jak mówię, zwykłe panele, można mieć piękną drewnianą podłogę, kanapę za, nie wiem, 3000 albo za 10 czy 15 tysięcy. Tu naprawdę dowolność i to chyba już końcówka, to zawsze zależy, ile funduszy nam zostaje. Podsumowując, średnie koszty poszczególnych etapów Są to statystyki ogólnie z 2023 roku, z wszystkich województw, więc to jest uśredniona cena, ale za stan surowy zamknięty, który oczywiście zawiera mury, dachy, stropy, okna, drzwi wejściowe czy bramy garażową, jeżeli jest bryła w bryle domu, no to tak średnio zakłada się od 2 do 2,5 tysięcy za metr kwadratowy. Następnym etapem, który też jest taki do przeliczenia, to jest stan deweloperski. I stan deweloperski tak naprawdę nam zawiera stan surowy zamknięty plus instalacje, wylewki, tynki, ocieplenia w niektórych przypadkach, ale większość ocieplenie też. I tu są rozbieżności tak od 3,5 tysiąca do 5 tysięcy za metr kwadratowy. No więc musicie sobie przeliczyć wasz dom użytkowe, metry kwadratowe użytkowe, powierzchni użytkowej razy ta kwota. No i wykończenie, to już naprawdę zależy od każdego, ale statystyki są tak od 1,5 tysiąca do 5 tysięcy za metr, za same wykończenia, więc przykład 100 metrów kwadratowych domek, więc deweloperski powiedzmy zamknie się, no biorąc pod uwagę już faktycznie te wyższe koszty, no to jakieś 500 tysięcy. No i wykończenie już w zależności od tego, ile chcecie, może to być od 150 do kolejnych 500 tysięcy złotych. Więc taki domek no, może Was wynieść od 700 do miliona złotych, taki 100 metrów kwadratowych. Więc to jest naprawdę rozbieżność, ale lepiej założyć więcej niż mieć potem niespodziankę, aczkolwiek ważne, żeby było gdzie spać, żeby była toaleta wykończona, no i żeby gdzie było czajnik postawić i już można mieszkać. Także jak będziecie budować, zanim zaczniecie, przeliczcie sobie. Jeszcze taki tips odnośnie materiału. Tak jak mówię, ja zaczynam przeglądać. Na pewno zrobię sobie takie podsumowanie 2023-2024, no bo budujemy tak naprawdę przez te 2 lata. Materiały podobne mamy, potrzebne na te wszystkie etapy, no plus teraz mamy dach, nie, który dodatkowo nas tu będzie sporo kosztował, bo jest taki dość nietypowy jak zwykle. Też nagram filmek taki podsumowujący i porównujący troszkę te ceny, bo jest dużo komentarzy, że ceny znowu idą w górę, a znowu inni mówią, że no nie, że składy budowlane nakupiły, naskładowały tego materiału, no i teraz muszą go po prostu sprzedawać, więc te ceny troszkę idą w dół. Ja tak na niektórych produktach, które już kupiłam, to powiem, to zależy od produktu. Niektóre faktycznie ciut staniały, niektóre troszkę podrożały, więc jak będę miała więcej informacji, to też się z Wami podzielę. Dzięki, życzę dużo cierpliwości tym, którzy zaczynają i życzę Wam, żeby ten entuzjazm był z Wami zawsze.